Cześć, witajcie. Nareszcie jesteśmy na Mazurach. Rozpoczniemy sobie sezon, tak naprawdę. Pogoda piękna, sprzyja, jesteśmy na moim ulubionym jeziorku. Nie ma tu żadnych takich wow efektów, ale czasami jakiś bonus się trafi. Generalnie chodzi o to, żeby przyjechać sobie tutaj nad wodę, odpocząć. No i zobaczymy, co się nam uda złowić. Widzę, że trochę przemeblowania było. Ławeczka tutaj jest z boku, ognisko było palone. A to będzie nasze stanowisko. Także co? Ja się rozwinę, rozwijam i zapraszam Was do oglądania. Aj, pierwsza godzinka za nami. Zero kontaktu z rybą, jakiegokolwiek bioru. No ale co? Pięknie słoneczko świeci. Można posiedzieć, to o to chodzi. Ale zmienimy na klasyku na pineczkę. Albo dołożymy sobie czerwoną pinkę. Tylko pięknie żurawie słychać. To jest coś wspaniałego. To jest po to, co, po co się przyjeżdża na ryby. Ciszę, spokój. Ej, dobra, do boju. O, tam właśnie żuraw leci sobie, wyleciał. Jak chwilę pokrzyczał, no to pokrzyczał i poleciał.
W dalszym ciągu nic się nie dzieje, ale same to posiedzenie to jest coś pięknego. Tak człowiek się resetuje. Ale chyba wiosna niedługo, bo ptaszki ładnie śpiewają. No nic, nawet jeżeli nic się nie uda nam złowić, to i tak jest na plus. Spróbujemy na czerwonego, na klasyku. Nic się nie dzieje, ale to można było się tego spodziewać. Może na czerwonego coś się nam skusi. Jednak nie. Nie te pudełko wziąłem. Bez robaków. O, zostało w samochodzie. Trudno, założymy jedną pineczkę. Delikatnie. Zobaczymy, może tak. Może to coś nam pomoże. Chociaż wątpię. O, jak krzyczą ładnie. No i czekamy dalej. Napinamy szczytóweczkę.
Plus jest taki, że pogoda dopisuje. Delikatnie wiaterek. Słoneczko świeci. Nieźle. No i pięknie. Już dawno chodziły te Mazury, żeby przyjechać sobie posiedzieć. Piweczko, oczywiście bezalkoholowe. Pełen relaks. Nie mam pomysłu na te ryby. Różnie kombinowałem, różne przynęty. No widocznie to nie jest jeszcze ten czas. To nie jest komercyjna woda, tylko dzika. Także to, to od wielu czynników zależy. To, czy coś złapiemy, czy nie. Nic kompletnie się nie dzieje. Piękne jeziorko, piękna pogoda. Plusik. Nic nie bierze. Idziemy się przejść. Tu jeszcze schron jest. Zobaczymy, co tutaj nocuje. Zobaczymy starą moją okładkę, w jakim jest stanie. A następnym razem może tutaj usiądziemy. Ogólnie lubię to jeziorko. No, ale nie wiem, czy widać tam puszeczka.
Piękne miejsce, a można je zniszczyć takimi rzeczami. Co się przywozi, to się zabiera ze sobą. O, tu można samochodem nawet sobie wjechać. Chyba. Może leśnik by się tutaj nie przyczepił. Trzeba uważać tu na te palety. Może tutaj bokiem przejdę. Lepiej. O, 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 o. Nie, nie, nie. Nie tędy droga. Proszę. Śnieg stopniał. Śmieci leżą. O. O, ho, ho. Nie wchodzę tam na tą kładkę dalej. Chodźcie, tu jest jeszcze lód. Tu jest jeszcze lód. Ale piękne jeziorko. Cud. No jest trudna woda, bo woda jest dzika. Nie zawsze się tu złapie, ale to o to chodzi właśnie, żeby było trudno. To nie jest żadna komercja, nie jest żaden no kill. Są prawdziwe Mazury. Tu albo się trafia na dzień i się coś łapie, albo <laughs> się przyjeżdża tak jak dzisiaj i nic się nie łapie. No niestety, ale co? Najważniejsze, że człowiek spędził trochę czasu na łonie natury, posiedział świeże powietrze, posłuchał, jak pięknie ptaszki śpiewają. No dzisiaj to najbardziej to były yy, żurawie, słychać. Skubańce gdzieś tam za mną się usadowiły, co chwila się darły, no ale to ma swój urok. Także z tego miejsca będę kończył. Dziękuję Wam za oglądanie. Teraz będzie troszeczkę więcej filmów, bo byłem zajęty kupnem samochodu, przygotowaniem samochodu swojego starego do sprzedaży. Także kupę czasu mi to zajęło, bo naprawdę jest ciężko kupić, bo wiadomo, że wiadomo, co się sprzedaje, a nie wiadomo, co się kupi. Także czasu mi zabrało sporo. No ale już wracam do gry, mam sytuację praktycznie opanowaną. Także będziemy się widzieć częściej. Mam nadzieję, że będzie więcej rybek. No jeszcze to sezon się tak naprawdę nie rozpoczął, ale już pomalutku zaczynamy. Także dziękuję Wam jeszcze raz za oglądanie. Zostawcie jakiś ślad po sobie. Na razie. Cześć.